Punkty widzenia.
Izabela Mortas-Rubak, dzień dobry Państwu. Dziś w Punktach Widzenia temat, którym dziś żyje cała Polska. Powódź w zachodnio-południowej części Polski. Dziś porozmawiamy sobie o tej bardziej pozytywnej stronie całej tej tragedii, jeśli tak można w ogóle mówić, o bezinteresownej pomocy, jaką wszyscy Polacy, także mieszkańcy naszego regionu, oferują powodzianom. Ze mną w studiu ksiądz Krzysztof Banasik, wicedyrektor Kieleckiej Caritas. Dzień dobry, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Profesor Janina Kowalik, socjolog.
Dzień dobry Państwu.
Jarosław Bukowski, dyrektor Domu Środowisk Twórczych w Kielcach.
Dzień dobry, witam serdecznie.
41 220 20 to telefon do studia. Państwa też zachęcamy do wzięcia udziału w naszej audycji. Mogą Państwo podzielić się swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi pomocy, jaką niesiemy powodzianom. Być może chcą Państwo też zapytać o coś naszych gości zgromadzonych w studiu. Wtedy też zachęcamy jak najbardziej do wykonywania tego telefonu 41 220 20. Jeszcze raz przypomnę. I jeszcze przypomnę Państwu, że Radio Kielce także prowadzi zbiórkę darów dla osób dotkniętych powodzią. Naszą pomoc kierujemy konkretnie do miasta Głuchołazy w województwie opolskim, w powiecie nyskim. Na skutek działania wielkiej wody zostało zniszczone niemal doszczętnie miasto. Mówi o tym w dzisiejszej rozmowie dnia burmistrz Głuchołaz. Tutaj też bywa problem z tą odmianą Głuchołaz czy Głuchołazów, ale to też może Państwu od razu powiemy, że rozstrzygnęliśmy to z językoznawcą, że obie wersje są poprawne, ale jednak mieszkańcy samych Głuchołaz, Głuchołazów wolą mówić Głuchołaz. Także my te upodobania bierzemy pod uwagę i ja też raczej tak będę odmieniać. Jeszcze raz przypomnę, że ta rozmowa z burmistrzem u nas dzisiaj do wysłuchania także na stronie internetowej. Burmistrz mówi o tej skali zniszczeń i o tym, w jaki sposób można pomóc. I nie zadam jeszcze Państwu konkretnego pytania, bo już mamy telefon od słuchacza. Bardzo proszę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chciałem się podzielić takimi spostrzeżeniami z poprzedniej powodzi. W 1997 roku przez 2 tygodnie brałem udział w ratowaniu ludzi w tej powodzi, w powodzi stulecia. I tak się składa, że właśnie w dniu dzisiejszym jadę też pomagać. Kiedyś latałem na śmigłowcach ciężkich w ratownictwie morskim i tam uczestniczyliśmy właśnie w ratowaniu tych ludzi od Krapkowic aż do samego Wrocławia. Wyciągaliśmy ludzi z różnych miejsc, rozwoziliśmy Wodę, żywność. Była to ogromna tragedia. W tej chwili jestem już serwisantem technicznym śmigłowców lotniczych pogotowiu i właśnie w tej chwili jadę do Opola, ponieważ nasze śmigłowce z lotniczego pogotowia też biorą tam udział. Więc już mam swoje, jak to mówiąc, lata i bardzo się cieszę, że w jakiś taki sposób mogę pomóc właśnie tym powodzianom, bo wiem, jaka to jest wielka tragedia. Bardzo to przeżywałem wtedy <clears throat> i w obecnej chwili też. Także no, myślę, że będę miał jakąś tam drobną cegiełkę, którą mogę dołożyć do pomocy powodzianom. Bo jest to ogromna tragedia, którą widziałem właśnie na własne oczy właśnie w 97 roku.
Dziękujemy bardzo za ten głos. No i cieszymy się z takich postaw, o których właśnie przed chwilą usłyszeliśmy. I może właśnie zaczniemy od pani profesor. Taki zryw w wykonaniu Polaków. Chyba słyniemy trochę z tego, że gdy jest potrzeba, potrafimy się jednoczyć i okazać pomoc tym, którzy naprawdę najbardziej jej potrzebują.
Tak, to prawda. Wielokrotnie daliśmy wyraz temu, że mamy empatię w sobie w takich sytuacjach, aczkolwiek dla porządku rzeczy trzeba powiedzieć, że różnie ludzie reagują na te sytuacje, ponieważ tu w naszym regionie my możemy obserwować to tylko z ekranów telewizora, to no, są ludzie, którzy siedzą i płaczą przed telewizorami, bo nie są w stanie emocjonalnie jakby przyjąć tego obrazu, który dotyka tych ludzi, tego nieszczęścia, tej fali nieszczęścia w sensie dosłownym. Są tacy, którzy patrzą na to jak na film sensacyjny i dystansują się.
Dystansują się.
Być może jest to kwestia osobowościowa, być może po prostu wyrobili sobie w taki dystans do trudnej rzeczywistości. Ale musimy teraz też powiedzieć o czymś, co jest niezwykle przykre. Są ludzie, którzy widzą w tym szansę, w cudzysłowie, interes do tego, żeby kogoś okraść, żeby, no, jak usłyszałam o tym, że pojawiają się fałszywe akcje wysyłania alertów RCB, które mają na celu wykradnięcie danych, no to po prostu człowiekowi robi się słabo, że można zrobić coś takiego. Natomiast proporcje tych grup, które wymieniłam, na szczęście są pozytywne. Na szczęście ludzie mają w sobie tę empatię i chęć pomocy.
Na pewno w tym momencie bardziej potrzebni są tam specjaliści, tak jak ten pan, którzy są w stanie no jakby obsługiwać sprzęty, które są w stanie ratować życie bądź mienie ludzi.
Wiedzieć, jak pomagać też w takich okolicznościach.
Wiedzieć, jak pomagać w takich sytuacjach. Natomiast ta najbardziej żmudna i najbardziej przykra praca pojawi się, kiedy ta fala odejdzie i kiedy oczom wszystkim ukaże się bezmiar błota, które tam zostało i bezmiar nieszczęścia. I to naprawdę, tak jak sobie człowiek pomyśli, że no jakby każdego dnia człowiek ma jakieś plany i jakiś swój osobisty program do życia, a efekt jest taki, że przychodzi moment i to wszystko przestaje mieć znaczenie, traci sens to wszystko, co do tej pory robiliśmy i potem będziemy, jeśli uda nam się przetrwać, no, liczyć czas do powodzi i po powodzi i wszystko będzie właśnie podzielone na te dwie części. To strasznie przykre, to wywraca zupełnie porządek rzeczy u ludzi. Miejmy nadzieję, że ci ludzie, których to dotyka, znajdą oparcie takie bieżące również u specjalistów, psychologów i ludzi, którzy są w stanie jakby wesprzeć i no jakby, jeśli się to da, przewartościować pewne rzeczy, ponieważ nasza ludzka odporność psychiczna no, na takie sytuacje niestety nie jest wyposażona we właściwy sposób.
Panie dyrektorze, to co my możemy zrobić osoby, które nie są najbliżej tych tragedii, możemy pomóc, możemy przynieść różne artykuły w konkretne miejsca, między innymi do Domu Środowisk Twórczych. Państwo, myślę tutaj w ogóle o mieście Kielce jako jedno z pierwszych takich samorządów, instytucji zorganizowało takie miejsce, gdzie można różne dary składać. Proszę powiedzieć, jak ta zbiórka w tym momencie wygląda? Ile tych darów przyniesiono? Jaki jest odzew mieszkańców Kielc?
Rzeczywiście wystartowaliśmy bardzo szybko, bardzo szybko w kontakcie z panią prezydentką, z panem prezydentem Bartłomiejem Zapałą również. Uruchomiliśmy ten punkt w Pałacyku Zielińskiego i odzew jest fantastyczny. Ja martwiłem się początkowo, że może ten pierwszy dzień będzie taki dosyć skromny, że to musi się troszkę rozwinąć, że to musi się troszkę rozkręcić. Natomiast siła mediów społecznościowych i w ogóle mediów jest tak ogromna, że ta informacja o tym, że zbiórka w Pałacyku Zielińskiego jest prowadzona, rozeszła się błyskawicznie po naszym mieście i okolicy. Poza tym no, pałacyk chyba jest znany z tego, że to nie pierwsza tego typu akcja u nas, bo i pomagaliśmy w czasie napaści Rosji na Ukrainę. Też bardzo szybko zorganizowaliśmy akcję, taka akcja też odbyła się w czasie COVID-u i odzew jest fantastyczny. Już 2 dni za nami, jeszcze niecałe, bo do godziny 20 czekamy cały czas na osoby, które chcą coś przynieść.
Mamy, no tak.
Bo pomoc już za chwilę jedzie, że tak powiem.
Mamy dwie prawie pełne sale. Wody, tak próbowałem szacować, dzisiaj rano było około 1,5 tony wody w butelkach. W tej chwili podejrzewam, że tej wody może być około 3 ton samej wody, nie licząc innych środków, które mamy zgromadzone, właśnie żywności, środków higienicznych, środków czystości. W ogóle no, potrzeb jest bardzo dużo rzeczy, ale okazuje się, że niekiedy bardzo takie prozaiczne, chociażby chleb, bo tam naprawdę nie ma gdzie co kupić, nie ma co zjeść, więc na razie przynoszenie, to co też apelujemy, przynoszenie produktów w stylu mąka, ryż, kasza, no to nie ma sensu, bo ci ludzie nie mają co z tym zrobić.
Nie ma sensu do końca. Mhm.
Tam jest potrzebne im coś takiego, co są w stanie odpakować i zjeść na miejscu i dalej ruszyć, nie wiem, czy do pracy, czy już sprzątać tam w miejscach, gdzie woda opadła, czy ratować dobytek, czy pomagać sąsiadom. Więc tego typu rzeczy, jeżeli chodzi o żywność, są najbardziej potrzebne, a potem będzie się to zmieniać. Będą potrzebne kolejne rzeczy, rzeczy do sprzątania, łopaty, szufle,
Właśnie o tym też bym chyba wspomniała, że te rzeczy do sprzątania, bo dużo osób jednak koncentruje się na tej żywności, ale i ci ludzie już się odgrzebują, że tak powiem, próbują przywrócić te miejsca jakoś do funkcjonowania.
środki do dezynfekcji. Dokładnie tak i dlatego mówię, że to będzie się zmieniać. Na razie powiedzmy to, co najbardziej potrzebne, ale już powoli to, co pozwoli tym ludziom wrócić do życia. Potem będą potrzebne też takie bardzo prozaiczne rzeczy jak sprzęty gospodarstwa domowego. To wszystko tam utonęło, to wszystko nie działa. Ci ludzie potracili dorobek całego życia. Fantastycznie, że są zapomogi, że są pieniądze dla nich, no ale wyobraźmy sobie, całe życie zbieraliśmy jakiś majątek, budowaliśmy dom, czy mieliśmy mieszkanie, wyposażaliśmy je przez całe swoje życie i nagle w jednej chwili to wszystko ginie. To tego żadna zapomoga nie jest w stanie, żebyśmy to wszystko odkupili. Dlatego myślę, że no, ta pomoc będzie długofalowa i musi być taka przemyślana, co po kolei i kiedy tam dowozić, dostarczać.
Caritas w inny sposób organizuje tę pomoc, bo państwo się koncentrują właśnie bardziej na wpłatach, żeby potem pewnie konkretne sumy na konkretne rzeczy też przekazywać. Powiedzmy sobie, w jaki sposób i tutaj nasza kielecka Caritas to organizuje, ale i szerzej ogólnie polską, bo państwo też, no, ta skala pomocy no, jest zupełnie inna, prawda, niż w przypadku na przykład Domu Środowisk Twórczych.
Może nie do końca koncentrujemy się tylko na wpłatach, dlatego że też uruchomiliśmy zbiórkę darów rzeczowych. Takie dwa punkty w Kielcach, to jest Centrum Integracji Społecznej przy ulicy Wesołej 54 za Biblioteką Publiczną i Centrum Pomocy Migrantom i Uchodźcom, które na ten czas też przekształca się w taki punkt zbierania darów rzeczowych dla powodzian. I wszystkie placówki Caritas na terenie naszej diecezji, a jest ich kilkadziesiąt, więc też jesteśmy otwarci na te dary rzeczowe, dlatego że No, trudno odmówić komuś, kto chce przekazać konkretną pomoc, bo słyszy, że są potrzebne właśnie takie rzeczy jak żywność, jak woda pitna, więc też to organizujemy. Tutaj mogę powiedzieć trochę kontra do pana dyrektora, że my też zbieramy mąkę, cukier, makaron. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy w kontakcie z Caritas diecezjalnymi na terenach powodziowych. To są 4 diecezje: opolska, świdnicka, legnicka i bielsko-żywiecka. I one prowadzą jadłodajnie. W tym momencie to jest kilkanaście jadłodajni czynnych całodobowo, gdzie powodzianie mogą otrzymać ciepły posiłek, ale nie tylko powodzianie, także ci, którzy tam pomagają, służby. No, wiemy, że ten suchy posiłek, o którym tutaj była mowa, jest ważny, potrzebny, można coś odpakować i zjeść, ale bez ciepłego posiłku no, nie da się długo funkcjonować, więc takie dary też zbieramy i tutaj właśnie też kontakt właśnie z diecezjami na terenie dotkniętym powodzią nam pomaga. Ja właśnie przed chwilą, jadąc do Państwa, miałem jeszcze takie spotkanie online z dyrektorami z całej Polski, ale także z przedstawicielami tych właśnie 4 diecezji dotkniętych powodzią. Oczywiście zbiórka też. Uruchomiliśmy zbiórkę środków finansowych.
Tu na chwileczkę się zawiesimy, ponieważ mamy kolejny telefon. Zaraz ksiądz dokończy tę myśl.
Mhm.
Słuchamy. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry. Dzień dobry i daj Panie Boże na to audycję i na wszystkie świata strony, to co się dzieje wokół. Proszę Państwa, więcej osób, czasami jest takie powiedzenie, że więcej jest w dawaniu, a mniej w braniu, czy ewentualnie to jest za mało na takie dane sytuacje właśnie żywiołów, bo jest taka melodia, że śmierć kosi niby łan, żywioł, woda jest niesamowita, ogień jest niesamowity, tylko że coś się stało w nas wszystkich społeczeństwu, że na daną chwilę czy na daną suszę naprawdę nie potrafimy ręki wyciągnąć jedni do drugich, czy ewentualnie wspomóc. Coś się niesamowitego wkradło w społeczeństwo. My jako administracja publiczna i związki zawodowe zawsze będziemy na to patrzeć i interweniować, że bo to nie u nas się dzieje, a bo to nie dzisiaj, ale przyjdzie taki czas, że i na nas będzie czas. Proszę Państwa, tutaj patrzmy z siebie. Apelujemy do wszystkich jednym głosem, żeby z siebie coś czas najwyższy dać. Państwo doktoranci, państwo z niższej sfery i klasa robotnicza i ewentualnie te zakrętki, zakątki, niech naprawdę dotrze do nas to wszystko. Jeszcze mamy jedną przestrogę, że wiemy, co się działo w Sandomierzu. Byliśmy na miejscu tam przy różnych operacjach, które takie kataklizmy rościły, że woda, która kosztowała też tutaj u nas 2 zł czy 3 zł, tam usiłowali sprawcy handlować tą wodą czy tą mąką za 7 zł czy za ileś. Ale to już organom ta sprawa była pozostawiona. Też musiały czuwać służby nad tym i współpracować z różnymi, a przede wszystkim z MOPR-ami czy z GOPS-ami i tak dalej.
Bądźmy na to wszystko rozważni. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za ten głos. Ja jeszcze raz przypomnę, 41 220 20 to telefon do studia, jeśli Państwo chcą się podzielić z nami swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi pomocy, jaką Polacy niosą powodzianom w obecnej chwili. Może chcą Państwo zadać pytania naszym gościom zgromadzonym w studiu. Zachęcamy do kontaktu. Proszę księdza, czy ksiądz się zgodzi z tym, co powiedział przed chwilą słuchacz, że my jednak nie do końca się jednoczymy w takich momentach?
Wydaje mi się, że koncentrujmy się jednak na tym dobru, które jest, bo widzimy, że ta fala dobra jest dużo większa niż chociażby ta fala powodzi, która przyniosła tyle zła i tutaj
I fala oszustw, o których też tu wspomniał słuchacz.
no też niestety słyszymy o szabrownikach, którzy okradają tych nieszczęśników, to też po prostu no, aż serce krwawi. Natomiast ja sam doświadczam teraz tego dobra, bo ludzie dzwonią, pytają, jak mogą pomóc. Ja też widzę samorządy, które się angażują i dobrze, bo tu nie może być konkurencji, tu możemy tylko sobie nawzajem po prostu przyklasnąć, że jest nas coraz więcej, że są różne organizacje, że są jednostki straży pożarnej, te ochotnicze, że koła gospodyń wiejskich. Ja mam bardzo dużo właśnie takich telefonów z zapytaniami, co najlepiej zbierać. I myślę, że skoncentrujmy się na tym, bo chyba też po to jesteśmy tutaj w tym studiu, by jeszcze raz
Zaapelować o pomoc.
apelować o pomoc, ale przede wszystkim też dać świadectwo tego, że doświadczamy tego dobra, że ono jest wokół nas, że jest to wielkie poruszenie serca, jest ten wielki, wielki zryw społeczny, jest ta empatia, o której mówiła pani profesor. Jakby może kończąc ten mój wątek pomocy Caritas, warto, proszę Państwa, zwrócić uwagę, że ta pomoc ma takie jakby trzy etapy. Pierwszy to jest ta pomoc w tym bieżącym życiu, czy nawet przeżyciu, tak można powiedzieć, czyli woda, żywność, koce, śpiwory. I to teraz wszyscy, prawda, organizujemy i przekazujemy i dobrze. Potem drugi etap to będzie ten etap sprzątania, usuwania tych skutków powodzi, a więc no, sprzątanie, usuwanie tego błota, porządkowanie infrastruktury, ale potem jest jeszcze ten trzeci etap, czyli powrót do normalności, odbudowa domów, ale także powrót do tej pewnej kondycji psychofizycznej. My już teraz się zastanawiamy na przykład, co z dziećmi, które nie chodzą do szkoły, a które widzą tą traumę. Być może dobrze by było zorganizować dla nich jakieś takie wyjazdy, nazwijmy to zielona szkoła, żeby nie nazwać wyjazdy jakieś terapeutyczne, żeby to tym dzieciom się też źle nie kojarzyło. Więc tych potrzeb jest na pewno wiele i stąd też myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że pieniądze jednak będą potrzebne, nie tylko te dary rzeczowe, bo by potem skutecznie coś kupić, by coś zorganizować, to jednak przekazanie tych środków materialnych w odpowiednie ręce, w odpowiednie struktury. I tu też jest chyba ważna informacja, jak już tak zaczęliśmy trochę od różnych przestrog, żebyśmy weryfikowali zbiórki, komu te pieniądze wpłacamy, przekażmy organizacjom, którym ufamy.
Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. No cóż, proszę Państwa, no chciałoby się powiedzieć, no niech każdy pomaga na ile może i w jaki sposób może. Pomoc jest oczywiście no niezbędna. Każda pomoc jest na wagę złota. Czy to są pieniądze, czy to są różnego rodzaju artykuły żywnościowe, czy szufle do odgarniania błota, no cokolwiek, bo tym ludziom trzeba pomóc, bo sytuacja jest po prostu dramatyczna. Tak się wszyscy odwołujemy do tej powodzi nieszczęsnej z 97 roku. Pamiętam, jaka wtedy była wielka akcja, przez całą Polskę ruszyła. Były na antenie rozgłośni radiowych, mnóstwo było różnego rodzaju licytacji przedmiotów podarowanych przez znanych ludzi i tam to wszystko szło na pomoc powodzianom, najczęściej na odbudowę, czy tam na jakieś zabezpieczenie budynku użyteczności publicznej, zwłaszcza szkoły, no bo to w końcu było przed wakacjami. I jeszcze jedna rzecz, tak, oczywiście, ja ufam Caritasowi, ja ufam Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ja mam zaufanie do Polskiej Akcji Humanitarnej, może przekręciłem nazwę, nieważne. Jeżeli mamy wpłacać pieniądze, wpłacajmy takim organizacjom, które są już renomowane, do których mamy zaufanie, bo teraz niestety, ale oczywiście już się pojawiają różnego rodzaju szumowiny, które ogłaszają, że zbierają pieniądze na pomoc powodzianom, a zbierają tak naprawdę pieniądze by pomóc samym sobie, czyli po prostu zwykli oszuści.
Polski Czerwony Krzyż.
No i jeszcze jedno, proszę Państwa, tym bardziej musimy tę pomoc skomasować, bo weźmy pod uwagę, że tak wracamy do tego 97 roku, ale wtedy to powódź była na początku lipca, a teraz, proszę Państwa, mamy już połowę września i wtedy ci ludzie, którzy zakładając, że ich domy nie popłynęły całkowicie z wodą, to mieli jednak jeszcze 2 miesiące w zanadrzu w stosunku do tego, co jest teraz, by te domy jakoś tam osuszyć i doprowadzić do porządku. A teraz, proszę Państwa, jest połowa września. Za miesiąc może być już zimno, za 2 miesiące może być temperatura nawet poniżej zera. I naprawdę bardzo współczuję tym ludziom, bo nie mają czasu, nie mają wiele czasu na to, by jakoś dojść do siebie. I dlatego apeluję do wszystkich Państwa, na ile możecie, to pomagajcie, bo to jest po prostu czarna rozpacz, to co się tam stało. Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję. Pani profesor, ja też sobie tak myślę, że warto by było powiedzieć też naszym słuchaczom, przybliżyć tę perspektywę, z jakiej na tą pomoc patrzą powodzianie. Jak według pani, jakie znaczenie ma ta pomoc niesiona dla powodzian, dla nich samych?
Z pewnością bardzo duże znaczenie. Zwróćmy uwagę, tak jak powiedziałam, że im się załamało życie. Oni zapewne mogą nie czuć głodu, oni czują stan absolutnego załamania i sam widok ludzi obok, którzy są przyjaźni wobec nich, starają się im pomóc, jest z całą pewnością tym pozytywnym efektem. Natomiast jak nasz słuchacz powiedział, że no w perspektywie 2 miesięcy no, natura, że tak powiem, dołoży jeszcze swoje do tej tragedii.
To musimy mieć też tego świadomość, jakie są etapy przeżywania takiej tragedii u ludzi. Ja nie chcę tutaj wymieniać po kolei, ale po jakimś czasie pojawia się bezradność i depresja. I spróbujmy wczuć się w tę sytuację, również mając na względzie to, jak my tak naprawdę reagujemy. My, nie chcę tu powiedzieć nic złego, ale akcyjnie jednego dnia, jednego tygodnia, póki te obrazki jeszcze się pojawiają, to jeszcze to czujemy. Oby się tak nie stało, że kiedy ta fala, oby jak najszybciej przeszła, fala naszych uczuć pozytywnych dla tych ludzi również popłynie gdzieś w dal i nie będziemy w stanie, powiedzmy, zapomnimy o tym, nie zapominajmy o tych ludziach, bo to będzie dla nich naprawdę istotne, żeby czuli, że jesteśmy z nimi w taki czy inny sposób, czy materialnie, czy po prostu poprzez taką obecność. Ja wiem, że <clears throat> bardzo tak silnie wskazywali nam w audycjach, reportażach radiowych ludzie, tak, no tak, strażacy, tak, prawda, wodnicy, wszyscy, oni nam ratowali życie, tak, to wszystko było dobre, ale jak nam przyszło się zmagać z tym błotem, to już nie było nikogo, żeby...
Ale ja mam jeszcze wrażenie, że do tych ludzi jeszcze pewne rzeczy nie docierają.
A to z pewnością.
Sama widziałam też takie, no widzimy reakcje i opowieści w telewizjach, jak no z uśmiechem też te osoby opowiadają. Taka trochę bezradność, ale też tak, jeszcze to nie dociera.
Brak świadomości, tak, nie do końca uświadomili sobie jakby no, rozmiar tej klęski, która ich spotkała.
No straciłam wszystko i uśmiech, bo to taki po prostu chyba pierwsza reakcja na...
No tak. Tak, no. Znaczy ona bardziej mniej świadoma, bardziej taka właśnie pozaświadoma, no to prawda.
Pewnie tak. Poruszyliśmy tutaj też kwestię tej długofalowej pomocy i tutaj chciałam księdza zapytać, księdza Krzysztofa Banasika, jak my się sprawdzamy w tej długofalowej powodzi, no bo Caritas ma już takie doświadczenia za sobą, choćby w przypadku tej pomocy dla uchodźców z Ukrainy. Czy my taki egzamin zdajemy?
No myślę, że bardziej jesteśmy sprawdzeni w tej pomocy krótkofalowej, że wtedy, kiedy no, widzimy te obrazy takie jak w mediach, to budzi się ten zryw społeczny. Ja pamiętam, można by powiedzieć, ten szturm na granicę, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie i kiedy tak wiele nawet osób indywidualnych nie wiedziało dokąd pomoc zawieźć, ale chciało ją zawieźć. Potem było już trochę trudniej, ale powiedzmy sobie szczerze, to nie było też tak, że ta pomoc całkiem ustała, że tej pomocy nie było. Jest bardzo dużo ludzi wrażliwych, uświadomionych tego, że pomoc musi być długofalowa. Są wypróbowani darczyńcy naszej organizacji, ale myślę, że nie tylko naszej. Nie wspomnieliśmy tutaj o wolontariuszach, którzy przecież w tym momencie Przyjmują dary, segregują, pakują, ale za chwilę będą gotowi pojechać, by poświęcić swój czas, chociażby w sprzątaniu. Pani profesor tu porusza tą sferę psychologiczną, te trudności, które przeżywają powodzianie. Dobrze, że tak jest, ale zapytajmy, co dla nich jest najważniejsze. Czy tylko te dary materialne, które teraz mogą otrzymać, być może niewystarczające, być może, czy na pewno nie rekompensujące tego, co stracili, ale czy nieważna jest dla nich też obecność drugiego człowieka i świadomość tego, że nie zostali sami? Myślę, że to jest najważniejsze i proszę Państwa, tak jak mówił tutaj jeden z słuchaczy, niech każdy z nas tyle, ile może. Nie może wiele, to mało, ale włoży tą cząstkę serca w tej jakże trudnej sytuacji, by ci, którzy doświadczyli tego wielkiego, naprawdę ogromnego nieszczęścia, poczuli, że nie są sami i nie zostaną sami.
Kolejny telefon. Słuchamy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja bym się chciał właśnie zapytać, gdzie jest państwo polskie, rząd i wszystkie inne organizacje pozarządowe. Kiedy to pluli na księdzów i innych, teraz wyciągacie księdzów jako jedyny ratunek i żeby się składali ludzie na to. Dziękuję.
Dziękuję. Wydaje mi się, że akurat ta pomoc jest naprawdę szeroka, długo szeroka i z różnych stron płynąca. Rząd też zapowiada, że taką pomoc skieruje. A ja chciałam jeszcze zapytać pana dyrektora o to, z jakimi obrazami pan się spotyka też przyjmując te dary od Kielczan w Domu Środowisk Twórczych. Jakie są reakcje, jakie są komentarze samych no, tych osób, które tę pomoc chcą nieść?
Komentarze są bardzo różne, ale głównie ludzie są wstrząśnięci tym, co się tam wydarzyło i jak gdyby to podają jako główny powód tego, że chcą pomóc. Troszeczkę się próbują stawiać być może w tej sytuacji, jak oni by się czuli i próbują zrozumieć tych ludzi, co tam się dzieje. Są bardzo ciekawe reakcje, bardzo ciekawi ludzie przychodzą, bo przychodzą i dorośli, przychodzą także dzieci, młodzież, przychodzą emeryci, którzy przynoszą niewiele, tyle ile mogą, to co już było powiedziane, ale też na przykład przyjechał pan, który od 12 lat jest w Polsce, a jest Ukraińcem i powiedział wprost: wy Polacy, żeście nam tak pięknie pomagali, nadal pomagacie. Ja teraz czuję się zobowiązany, żeby odwzajemnić tą pomoc. Może nie zobowiązany, może złe słowo, że powiedział, że czuje to w swoim sercu, że teraz ma możliwości, więc też chce pomóc, więc przywiózł dwa pełne busy wody mineralnej i innych produktów i po prostu je zostawił. Tak więc te reakcje są naprawdę fajne. Zbierają szkoły w Kielcach, zbierają, co chwilę mam jakieś telefony, że zbieramy, czy możemy przywieźć. Oczywiście zbierajcie, przywieźcie. Zbierają klasy, zbierają dzieciaki, zbierają nawet pytania była od przedszkolaków, czy mogą <laughs> zbierać. Każdy może zbierać.
No jednak słyszą w domach, że się o tym mówi, prawda? I też tym przesiąkają.
Tak, i to jest fantastyczne.
Każdy, kto przyjdzie do pałacyku, a przypominam, że przyjmujemy codziennie przez 7 dni w tygodniu od 8 do 20, może coś przynieść. Mamy w najbliższym czasie dwa kolejne wydarzenia fajne. Jak będziecie szli na to wydarzenie, drodzy radiosłuchacze, to też zabierzcie coś ze sobą przy okazji i zostawcie w pałacyku dla tych, którzy tego bardzo potrzebują. A pierwszy transport już jutro rano z Kielc wyrusza, zorganizowany przez miasto Kielce, wyrusza też właśnie tam, gdzie Radio Kielce zbiera, czyli jedziemy kierunek na Głuchołazy.
To Głuchołaz. Głuchołazów. <laughs> I z tym pozytywnym apelem zostawiamy Państwa, zachęcamy do tej pomocy. Miejsc, zbiórek jest naprawdę wiele, jak Państwo słyszeli tutaj i nasi goście w studiu taką pomoc organizują. I zachęcamy jeszcze raz do tego, aby weryfikować te miejsca, w których chcemy skierować swoją pomoc, by po prostu nie paść też ofiarami jakichś oszustw i by ta pomoc dotarła tam, gdzie faktycznie powinna. Dziękuję bardzo. Dziś ze mną w studiu profesor Janina Kowalik, socjolog.
No właśnie chciałam powiedzieć, 11, nie bądź obojętny.
Jarosław Bukowski, dyrektor Domu Środowisk Twórczych w Kielcach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i czekamy, czekamy, czekamy.
Ksiądz Krzysztof Banasik, wicedyrektor Kieleckiej Caritas.
To ja bym powiedział, że najważniejsze przykazanie miłości bliźniego.
Także dziękujemy. My się też pod tym podpisujemy.
Boga i bliźniego.
Zachęcamy jeszcze raz do tej pomocy. Za uwagę dziękuję Izabela Mortas-Rubak, a audycję zrealizował Wojciech Bolewski.
Punkty widzenia.